Widz pytał, czy da się kupić A cztery, B sześć, B siedem w budżecie do piętnastu klocków? Ja tam znalazłem, więc słuchaj ta. Jakiś koleś sprzedaje A cztery B siedem ze świetnym jeden osiem turbo sto sześćdziesiąt trzy kunia za szesnaście klocków. Masa tych aut to jest totalne padliny. Styrane w środku, zajechane z przebiegami po czterysta tysiaków. Ale nie ten. Ten jest bezwypadkowy, pierwszy właściciel w Polsce. No to patrzymy w cepiku, czy to prawda. I faktycznie tak jest. Przebieg to dwieście pięćdziesiąt tysiaków, więc jakoś mało. Więc na wstępie wrzuciłem go do Car Vertical, bo ten przebieg jakiś taki maławy. Jednak się zgadza. Uszkodzeń też brak, więc to mi wygląda naprawdę spoko furę. Sprzedający nie wrzucił mega dużo fotek, ale to co jest ważne, to jest. Masz nieźle wyglądający drążek, świetnie grający Audi Koncert, cztery elektryczne szyby, co nie jest częste, ścierki na stołkach, plastikową kierownicę, ale stołki są grzane, a klima dwustrefowa. Dostajemy też fotkę, że błotnik jest już zgnity, ale miejscowo. Olej robiony co dziesięć piętnaście tysiaków, więc spoko. Ostatni trzy klocki temu. Przednia szyba wymieniona w dziewiętnastym roku. I jakieś ryski na zderzaku. A hamulce mają dwadzieścia tysiaków. Przeglądałem sporo ofert i nawet te po piętnaście szesnaście klocków były powycierane na maksa. Ale ten jest wart oglądania. Więc jak widzisz, w każdym budżecie da się znaleźć fajne auto. To jest kwestia czasu i samozaparcia.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.